Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Arcykapłan Hilkiasz powiedział do pisarza Szafana: Znalazłem Księgę Prawa w świątyni Pańskiej. I dał Hilkiasz księgę Szafanowi, który ją czytał. Następnie pisarz Szafan poszedł do króla i zdał mu sprawę z tego wydarzenia w słowach: Słudzy twoi wybrali pieniądze znajdujące się w świątyni i wręczyli je kierownikom robót, nadzorcom świątyni Pańskiej. I pisarz Szafan oznajmił królowi: Kapłan Hilkiasz dał mi księgę. I Szafan odczytał ją wobec króla. Kiedy król usłyszał słowa Księgi Prawa, rozdarł szaty. Następnie król rozkazał kapłanowi Hilkiaszowi i Achikamowi, synowi Szafana, Akborowi, synowi Micheasza i pisarzowi Szafanowi, a także urzędnikowi królewskiemu Asajaszowi: Idźcie poradzić się Pana co do mnie, co do ludu i całego pokolenia Judy w związku ze słowami tej znalezionej księgi. Bo wielki gniew Pański zapłonął przeciwko nam z tego powodu, że nasi przodkowie nie słuchali słów tejże księgi, by spełniać wszystko, co jest w niej napisane. Wtedy król polecił przez posłów, by zebrała się przy nim cała starszyzna Judy i Jerozolimy. I wszedł król do świątyni Pańskiej, a wraz z nim wszyscy ludzie z Judy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, kapłani, prorocy oraz cały lud, od najmniejszych aż do największych. Odczytał głośno całą treść Księgi Przymierza znalezionej w świątyni Pańskiej. Następnie król stanął przy kolumnie i zawarł przymierze przed obliczem Pańskim, że pójdą za Panem, że będą przestrzegali Jego poleceń, przykazań i praw całym sercem i całą duszą, że w czyn zamienią słowa tego przymierza spisane w tejże księdze. I cały lud przystąpił do przymierza. Oto Słowo Boże. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw.
Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw.
Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw, bym ich przestrzegał do końca. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem.
Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw.
Prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań, bo radość mi przynoszą. Nakłoń me serce do Twoich napomnień, a nie do zysku.
Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw.
Odwróć me oczy, niech na marność nie patrzą. Udziel mi życia przez swoje słowo. Oto pożądam Twoich postanowień. Według swej sprawiedliwości zapewnij mi życie.
Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw.
Alleluja.
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity.
Alleluja,
Alleluja, alleluja,
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Za każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. A więc poznacie ich po ich owocach. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, mówisz dziś do nas, strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Ale jak ich rozpoznać, odróżnić od dobrych proroków, bo takich właśnie dobrych proroków wysyłałeś i wysyłasz i będziesz wysyłał, którzy będą przemawiali w Twoim imieniu. Tak, jak ich rozróżnić? Kryterium: nawiązywanie do przymierza, które Bóg zawarł ze swoim ludem. I właśnie o tym mówi dzisiejsze pierwsze czytanie. Znaleziono Księgę Prawa Świątyni Pańskiej. Skoro ją znaleziono, to znaczy, że przez pewien czas nie zaglądano do niej, zapomniano o niej. No i teraz król, który dowiedział się o tym, zebrał lud i przed ludem zostało prawo przeczytane. Jak czytano to prawo, to się okazało, że przodkowie właśnie przekraczali, nie wywiązywali się z przymierza, które Bóg zawarł z narodem wybranym. No i to oczywiście zaowocowało pokorą, prośbą o przebaczenie. I tak, Panie Jezu, właśnie dzisiaj, jak odróżnić tych prawdziwych proroków od fałszywych? A więc prawdziwi to są ci, którzy przestrzegają przymierza, którzy sięgają do tego przymierza, do Księgi Prawa, a nie wymyślają nowego prawa. Właśnie. Jesteśmy dzisiaj świadkami tego, jak to wymyśla się nowe prawa, a jakby się zapominało o tym przymierzu dawno zawartym, jak gdyby zapomniano o tym, że Bóg stworzył mężczyznę i kobietę i takimi mają pozostać do końca życia. No i wiemy, jakie dziwactwa teraz ludzie wymyślają. Jak gdyby od nich wszystko się zaczynało.
Na nich wszystko się kończyło. Tak, można powiedzieć, na nich się wszystko będzie kończyć śmiercią. Ale Panie Jezu, po to my jesteśmy, żebyśmy wszystko robili, tak jak ów król, żebyśmy nawoływali do nawrócenia, do pokuty i do tego, by ludzie poznawali coraz lepiej prawo Boże i je przestrzegali. I tak oto, Panie Jezu, Ci polecamy tych wszystkich ludzi, którzy odpadli od Kościoła. Wydawać by się mogło, że są szczęśliwi, a tak naprawdę niestety nie są szczęśliwi. I o tym świadczą coraz częstsze samobójstwa. Nie nagłaśnia się tego, ale my wiemy, że ludzie, którzy zapominają o Bogu, sami na zatracenie się skazują. Ale pragniemy, Panie Jezu, być narzędziami Twojej łaski, obyśmy to potrafili. Módlmy się za tych, którzy potrzebują nawrócenia, a także tych, którzy nawracają. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem świętego Ojca Pio, za wszystkich kapłanów, którzy są zniewoleni, udręczeni nałogami, którzy chcą odejść z kapłaństwa, aby nie bali się zbliżyć do Bożego Miłosierdzia i powrócili na drogę Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Módlmy się o światłość Ducha Świętego nawrócenie Kamila do Kościoła katolickiego. Ciebie prosimy.
Prosimy Cię, Panie Jezu, aby Najświętsze Serce Twoje prowadziło nas do pokoju i pojednania. Zachowaj nas, Boże, od wojny, która niesie śmierć i zniszczenie. Pomóż wszystkim przyjąć ideały współpracy i pokoju. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłego księdza Bernata o pokój duszy, założyciela grupy modlitewnej Ojca Pio. Ciebie prosimy.
Módlmy się za te wszystkie kobiety, które dokonały aborcji, które przeżywają ten syndrom aborcyjny, aby o ducha pokuty, aby próbowały zadośćuczynić za swoje grzechy, o dobrą spowiedź dla nich, o takie prawdziwe nawrócenie. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, polecamy Ci księdza Bernarda, który towarzyszył naszej wspólnocie, rodzinie Serca Miłości Ukrzyżowanej i był naszym kapelanem. Wynagradzaj mu każdą troskę, trud i staranie o dusze nasze. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji odprawianej mszy świętej. Ciebie prosimy.
Módlmy się za udręczonych i zniewolonych nałogami. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich ludzi ochrzczonych w imię Trójcy Świętej, a którzy odeszli od Kościoła, których wiara stała się obojętna, którzy zobojętnieli na sakramenty święte, na praktyki religijne, aby miłość wypływająca z serca Pana Jezusa pomogła im wrócić do Kościoła. Ciebie prosimy.
Za zmarłego księdza Bernarda Starosty, aby spotkał świętego Ojca Pio w niebie i z wszystkimi świętymi i z Ojcem Pio uwielbiał Boga. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich naszych zmarłych, a szczególnie za naszego proboszcza, pana starosty, ażeby cieszył się razem z Tobą w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o radość nieba dla naszego zmarłego księdza Bernarda Starosty i wszystkich zmarłych z jego rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Prosimy Cię, Panie, o uświęcenie rodzin, o uwolnienie od nałogów, od chorób psychicznych i o obdarzenie tych rodzin miłosierdziem swoim. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dziadka Sergieja, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj. Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże, Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem świętych męczenników Jana Fischera i Tomasza Mora. Przez Chrystusa Pana naszego.